Witam, witam, to Marian Tysiące Płyt. Tym razem mamy do recenzji płytę Kanye Westa. Album Blood of the Lovers. Zajebiste wydanie. Jest tak ubogie, że brak słów mi w opowiadaniu. Otwieram teraz płytę. Okładka jest zajebista, widzicie? Jest dużo napisane. Wydał na pewno tyle pieniędzy na tą okładkę, że rzucało go kurwa ze szczęścia, że tak zapłacił. Płyta też jest super wydana. Tu z tyłu jest opis. To kurwa braillem powinno być wszystko napisane, bo w, nawet w okularach plus minus by nikt nie przeczytał. Ja zakładam swoje okulary i gówno widziałem z tych napisach. Kanye West pożałował wszystkiego. Normalnie dupy dał za przeproszeniem. Album jako album jest dobry, ale tak tanie wydanie to kurwa w disco polo nawet nie mają. Co to wam więcej powiedzieć? To jest jedynie zajebiste, bo można chodzić z tym po ulicy i się będzie świeciło, żeby cię samochód nie przejechał. Dobra, dziękuję, polecam do przesłuchania. Nie mogę wam polecić żadnej piosenki, bo nie widzę nic. Wszystko jest na białe, rozmazuje się, jakbym w śniegu stał. Subskrybujcie mój kanałek i oglądajcie na, na Instagramie. Cholera, zapominam. No, na razie. Goodbye.